Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przełożeniem tego króćca, montażem gaźnika i może jeszcze coś zrobimy. Żeby sobie to zamontować, jak to zrobić? Po prostu można go w ten sposób zerwać. Ja ten zestaw pozostawiam w tej postaci, jaki jest i tak zaraz go założymy na nowy cylinder w pilarce. Teraz należy odkręcić te dwie śruby. Na śrubokręt krzyżakowy. Polecam znaleźć coś pasownego. Ten nie jest tutaj zbyt pasowny. W ogóle przykręcenie taki krzyżak to jest takie wątpliwe, bym powiedział. Delikatnie. No ale tak jest oryginalnie, tak pozostawię. Jedyne co mogę stwierdzić to, że są jako tako przykręcone. Są podkładki sprężynowe. Nawet sprężynują, nie są całkowicie rozpłaszczone. I teraz ten łącznik należy tu oddzielić. No i to tak jak na Greencuta przystało, to muszę Wam powiedzieć, że to wszystko jest przyklejone naprawdę solidnie. Odklejam to w ten sposób, wkładam tutaj płaski śrubokręt i po prostu podważam, coś tam się odkleiło. Mamy nasz łącznik, który teraz trzeba oczyścić. Oczyścić bardzo ładnie. Jednak jest już on troszeczkę, można powiedzieć, uszkodzony. Ze względu na to, że była już na niego nałożona jakaś pasta i w miejscach, w których była pasta, jak widać, jest już odgnieciony. Więc i ja teraz już dla pewności zastosuję tutaj pastę. Co najfajniejsze, albo najdziwniejsze, pasta, która tutaj była, ten klej, który tak mocno trzyma ten łącznik, on się rozpuszcza za pomocą zwykłej benzyny. Zwykła benzyna jest w stanie go rozpuścić. Dla pewności sprawdzam uszczelkę, czy pasuje. To może być różnie z tymi wyklejami. Ale mi się nie podoba taka robota. No ale to takie pilarki, taka robota. Mamy ranek, godzina 6. Także jak słyszycie, kogut chce wszystkich obudzić. Także widzicie, w takich godzinach działam. Mamy w ogóle niedzielę, hobbystycznie sobie przyszedłem tutaj pogrzebać.
O, i tak przygotowany łącznik wyląduje na swoim miejscu. Teraz już, żeby nam się to nie zepsuło, warto sobie przygotować dopasowany śrubokręt do tych śrub, bo jakie one są, to już wiecie. One się ładnie świecą, nic więcej. I kręcimy. Warto sobie złapać. I tutaj, jeśli macie takie rozwiązanie jak w tym przypadku i kręcicie takim śrubokrętem, to pamiętajcie, dopasowany i tutaj bez ogródek. Jeśli chodzi o to, kręćcie ile macie w miarę sił. Jeśli chodzi o zwykłą rączkę śrubokręta. O. Dokręcone. To przeszkadza troszkę ciągnąć gazu, ale to damy radę. Mogłem mieć to założone również na cylinder, ale utrudniałoby nam zabawę w momencie, kiedy przykręcałem cylinder. No to też damy tutaj radę. Wolę teraz się pomęczyć, a mieć dobrze przykręcony cylinder, jak ryzykować poprawność montażu cylindra, a zakładać to z tym plastikiem. Już się ładnie to wykluwa. No ten beczek wam tam przeszkadza, ale to nic, wezmę go tak. I mi też przeszkadza to już. O. I pięknie. Łącznik mamy na swoim miejscu. Teraz tylko należy pamiętać, by dokręcić go tam w środku. I tu.
Warto sobie przy montażu, no dla mnie to nie będzie problemem, dla Was pewnie też nie, przełożyć sobie przewód impulsowy. Również można zrobić już troszeczkę wcześniej. Jednak jeżeli macie jakiś sprzęt jak penseta, to bez problemu sobie tam przełożycie. Także taki błąd to nie błąd. Ale jak się robi to na co dzień, kilka razy, to warto już sobie na takie rzeczy zwracać uwagę. Maszyna przygotowana na wejście gaźnika. Podpinamy najpierw sobie cięgno gazu. W ten sposób tutaj można sobie wpiąć już wężyki. Cięgno ssania. Oraz podstawę filtra powietrza. Cięgno ssania to możecie widzieć na końcu, ono się wypina i tak, i tak. To jest luźne takie. No i bym zapomniał, bardzo ważny element. Tak to jest rano, jeszcze głowa nie myśli. Wczoraj to wkładałem, ale wypadło. <clears throat> Pierścień, pierścień. I dziś tego już nie było. I przekładając, bardzo łatwo jest o czymś takim zapomnieć, ale już to wkładam na miejsce. Na pewno bym to zauważył, jakbym zabrał stąd pilarkę, bo właśnie schowało się prawie, że można powiedzieć, pod pilarką. Teraz montaż kabłonka naszej rączki i przykręcimy szarpak z tamtego dawcy.
Kabel mocowany jest, widzicie, jak w czterech śrubach, takich wkrętach. Też ich mocowanie jest wątpliwe. Są to takie wkręty w plastik. Także też łatwo je uszkodzić i przekręcić. Jestem jeszcze trochę poziębiony, także wybaczcie mi, że tak marudny może jestem, ale tak to czasami bywa. Ja to naprawiam z czystego, można powiedzieć, eksperymentu. Jestem ciekaw, czy to w ogóle ruszy. Wszystko wygląda fajnie. Dla przeciętnego człowieka można powiedzieć nawet przyzwoicie. A czy będzie pracowało? Choć chwilę. Zobaczymy. Ok, zamontowałem sprzęgło. Łożysko oczywiście całkowicie suche jak zwykle. Nic tu żadnego smaru nie ma, nic tu nie dochodzi. <clears throat> No i fajnie, już możemy sobie odpalać tutaj, bo już ślimak nie ma napędu. Tego też wyciągnę. Bo chodzi mi o to, że odkręciłem to specjalnie. Klucz poradzi sobie bez problemu. Szkoda, że mi się to nie nagrało, no niestety tak bywa. Coś tam źle naciśniesz i już nie załączone, a trochę się człowiek śpieszy. Bo nie chce mi się tutaj ssać nie wiadomo ile. No ale będzie przynajmniej bezpiecznie, tak? Jeśli chodzi o sprzęgło, skoro robię taki szybki test, trochę może ją podocieram, to po co ma mi to ryzykować tutaj odkręcenie tego sprzęgła. Paliwo zalane. Robię pierwszą próbę uruchomienia bez ściemy, nie sprawdzałem nawet iskry. Jeszcze jakby wyciągnął ssanie, mogłoby ułatwić nam to zadanie. O, ssanie za. Jesteśmy na trawie. Kontynuujemy. Zagadała, cofam ssanie.
Jak widzicie, maszyna pracuje, fajnie wypala olej. Jednak robi się dość szybko ciepła. Jeszcze raz ją odpalimy. I zakładamy obudowę. Miała dobre chłodzenie, przede wszystkim czyste powietrze, bo tu zawsze może coś wpaść. Ale dymi potwornie. Sianka jest kompletna. Teraz odkręcimy sprzęgło z tej pilarki dawcy. Nie udało mi się odkręcanie sprzęgła Wam pokazać. Postaram Wam się pokazać to odkręcanie sprzęgła tutaj. Jednak może być to troszkę kłopotliwe na to, że tutaj już nie mam cylindra. Ale zobaczymy, może się uda. Zapracuję sobie tak ręką, docisnę i próbujemy. Czy Worx da radę? Dlaczego chcę Wam to pokazać? Dużo ludzi mówi, że ma problem właśnie z odkręceniem tego sprzęgła. Cuda się dzieją. Pamiętajcie, dobrze docisnąć pilarkę. Ja teraz zobaczcie, dociskam ręką tłok tak, o. Tu dociskam tłok. Tu mam mojego Worksa. Dobrze, ile mam siły, tam dociskam mniej więcej klucz. <clears throat> Tutaj stabilnie go mam. Powinno być jeszcze ciężej niż na tej pilarce, bo z tamtą pilarką sobie poradził. Jednak tamta pilarka praktycznie nie pracowała wiele. Ta, jak widzicie, troszeczkę więcej pracowała, więc sprzęgło jest dokręcone na pewno mocniej. Sprawdzamy sobie odkręcanie i jedziemy. Troszeczkę ciężej, czuć opór. Powiem Wam tak, ale dobrze, nie za mocno, na styk. I sprawdzamy kolejne sprzęgło. Mamy cały zestaw, wszystko fajnie. I kolejne łożysko, które ma całkowicie sucho. Właśnie dlatego zamienimy sobie te sprzęgła, ponieważ w tamtej pilarce, którą uruchomiliśmy, było sprzęgło sztywne. Sztywne sprzęgło, zobaczcie, ile ta pilarka pracowała. Tu widać po tym troszeczkę coś tam, ale już są ślady po tej zębatce. Ta pracowała nieco więcej, ale zobaczcie, śladów po tej zębatce praktycznie nie ma żadnych. Ja to oczyszczę i sobie przygotuję do montażu. Jednak będę chciał tą pilarkę, ze względu na jej przygody, <clears throat> podocierać troszeczkę z 15 minut na wolnych obrotach. Więc teraz sobie już założymy w pierwszej kolejności obudowę, żeby miała dobre chłodzenie. A dlaczego nie zakładam sprzęgła? Ze względu na to, żeby nie było napędu pompki. A napędu pompki ma nie być dlatego, że po co mam pluć olejem lub mam bez oleju, że tak powiem, katować pompkę.
Pilarka pracuje niezwykle fajnie, w ułamku sekundy osiąga 10,5 tysiąca obrotów. Pracuje fajnie, idziemy ją uzbroić. I uzbrajamy pilareczkę. Jak widzieliście, chodzi, pracuje. Są jakieś szanse, że coś z tego będzie. Pierwsze co, biedna nie miała zębów. Zakładamy zęby. Zęby są typowe z plasteliny, praktycznie z nowej pilarki, też właśnie zdemontowane. Niestety są tak mięciutkie, że głowa mała. I zaraz sobie założymy powolutku sprzęgło. Piętka przykręcona. I teraz zajmiemy się sprzęgłem. Zobaczcie, ta pilareczka praktycznie nóweczka. Już są ślady na wale i są one wyczuwalne pod palcem. Pokażę Wam to z bliska. Także tak jak mówicie, to się nie smaruje, tak co niektórzy. Uparcie, nie smaruje się, nie smarujcie. Przecież ja Wam nie będę kazał smarować tego. Czy prosił Was o smarowanie. Przecież ja nie mówię, że macie smarować. Nie smarujcie. Po co? I teraz zakładamy nowe elementy, znaczy nowe, z drugiej właśnie pilarki. Teraz tak, widzicie, to łożysko ma tutaj takie wypustki. To jest specjalny, uważam, magazyn na to, by pomieścić jak najwięcej właśnie smaru. Te wolne przestrzenie tutaj, uważam, należy właśnie wypełnić. I tutaj się to stąd nic nie wydostanie, a jeżeli już, to nieznaczna ilość. I ja kładę, jak widzicie, sowicie. Jak już tutaj jestem, to dam też na ślimak, a co? Tu specjalnie dam więcej niż bym dał normalnie. Nawet. A tu część została na gwincie, ale to nie przeszkadza. Już to wytrę. I cyk. Pięknie nasmarowane łożysko sprzęgła. Zębatka pływająca.
Tutaj ten nadmiar jakikolwiek, który Wam został, usuńcie. O, bardzo fajnie. Blacha była w ten sposób. I zakręcam sprzęgło. I tak mamy już założone fajnie sprzęgiełko z zębatką pływającą i wyprostowaną młotkiem na pieńku piętkę, tyle o ile. A zobaczymy, jak to się sprawdzi już w terenie w następnym odcinku. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!